No cześć, jakiś czas temu kupiłam sobie taki o utrwalacz do y, makijażu i ja o nim całkowicie zapomniałam. I pomalowałam się jakoś w tym tygodniu i mówię, a będzie, on tak wygląda, będzie y, bardzo ciepło i znowu mi spłyną brwi, bo brwi mi lubią spływać. Mówię, popsikam się tym czymś. I na koniec dnia myślę sobie, Boże, jak ja dobrze wyglądam. Serio, jak szukacie czegoś dobrego, e, fuh, ale sobie dmuchnęłam, gdzie Wam utrzyma cały dzień makijaż, na przykład tak jak ja nie mam brwi, nie mam włosków, to to jest świetne i daje radę. E, postaram się Wam pokazać później na koniec dnia, jak mi makijaż został. Mam makijaż zrobiony, jeszcze tylko się uczesać i mam włosy takie naprawdę do mycia. Nie wiem, czy mi się uda e, dzisiaj umyć. Ja muszę na to wygenerować gdzieś tak z dwie godzinki, żeby wiecie, trochę odżywka, trochę poleżało sobie w szamponie i bardzo poważnie myślę, żeby znowu ich nie zrobić yy, tym tonerem niebieskim, żeby je ochłodzić, bo dobrze wyglądam jednak w chłodnych kolorach i sama nie wiem, czy by go nie ożywić. Myślę, czy by nie pofarbować innej mojej peruki naturalnej z tamtego roku, która, wiecie, już tak nie wygląda na różowo, więc jeżeli się zdecyduję, to będziecie mieć tutaj o tym filmik. Czekajcie, frotki szukam. Dalej w moich wisienkach. Dzisiaj tylko zrobimy sobie kitkę, więc taka bardzo... O. Zrobię na dwa. Da się radę zrobić na trzy, ale ta gumka wtedy jest tak ściśnięta, że nie widać. Nie widać kompletnie tych wisienek. Dobra. Okej. Okay. Już Wam pokażę, jak ona wygląda. Pokażę Wam się potem, jak będę wychodzić. Ok, i tak wyglądam już w świetle dnia. No, tutaj jest moja kiteczka. Tak wygląda mój makijaż. I jedziemy do pracy. Jest za piętnaście siódma. Już czuć jesień, naprawdę już czuć jesień. O, ok, i tak dzisiaj wyglądam.